Kto latem pracuje, zimą głodu nie czuje. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Kolejnym przysłowiem, które odnosi się do wielu właścicieli ogrodowych warzywników, w których trwają zbiory. Możemy o tej porze podziwiać i smakować owoce naszej całosezonowej pracy. Zrywamy ogórki, pomidory, cukinie, patisony, dynie, papryki, bakłażany oraz fasolkę szparagową. Wyrywamy marchew, buraki, ziemniaki i inne warzywa korzeniowe. Przypominamy, że w wolnych miejscach warto wysiać poplony, między innymi rzodkiewki, sałatę, szpinak czy koper. piętnastego sierpnia przypada świąteczny dzień wolny od pracy. Powiedzenie mówi, że gdy na wniebowzięcie Panny ciepło dopisuje, to ciepły i pogodny koniec lata obiecuje. Oby się sprawdziło, bo ciepła tego lata nam i roślinom ciepłolubnym w ogrodzie nieco brakowało. Połowa sierpnia już za nami, zatem to ostatnia chwila na przycinanie żywopłotów i roślin okrywowych, żeby rany po cięciu zdążyły się zabliźnić, a nowe przyrosty zdrewnieć. Dzięki temu rośliny bez problemu wejdą w okres zimowania. Żywopłoty formowane, na przykład z grabu, buku, irgi błyszczącej, bukszpanu czy z niektórych gatunków roślin iglastych, wymagają jednego lub kilku zabiegów cięcia w sezonie. Dzięki temu rośliny mają zwarty i gęsty pokrój. Krzewią się od samego dołu, a nie jedynie w górnej części nasadzenia. Ważne, żeby przycinać je zarówno od góry, jak również wzdłuż boków. Przy większych ogrodowych nasadzeniach przydadzą nam się w pracy na przykład akumulatorowe nożyce do żywopłotu, które przyspieszą i ułatwią pracę. Podczas przycinania żywopłotu sprawdza się też obrotowa rączka urządzenia, która zapewnia wygodną pracę we wszystkich pozycjach. Jeżeli wysialiśmy kwiaty dwuletnie, dbamy o ich rozsady. Sierpień to czas, kiedy większość z nich może już trafić na rabatę, na miejsce stałe. Posadzone do gruntu bratki, stokrotki, niezapominajki, goździki brodate czy malwy zdążą się do zimy ukorzenić i wzmocnić, żeby potem pięknie zakwitnąć w przyszłym sezonie. Cały czas dbamy o rośliny kwitnące na balkonach i tarasach. Odpowiednio pielęgnowane mogą być wspaniałą ozdobą aż do przymrozków. Surfinie, supertunie i inne petunie, które straciły nieco na uroku po deszczowej pogodzie, możemy jeszcze nieco przyciąć. Wszystkie gatunki kwitnące, a także ozdobne z liści, które rosną w donicach, wymagają też regularnego nawożenia oraz podlewania, zwłaszcza gdy są zapowiadane upały. Do nawożenia można użyć na przykład krystalicznego nawozu rozpuszczalnego w wodzie, który zawiera wszystkie makro- i mikroelementy potrzebne roślinom do rozwoju i bujnego oraz kolorowego kwitnienia.
Można już pomyśleć o jesiennych i zimowych dekoracjach roślinnych, które będą musiały na czas chłodów zastąpić cudowne o tej porze rośliny kwitnące. Jeżeli mamy na przykład bluszcz, możemy pobrać teraz jego sadzonki i go rozmnożyć. To roślina zimozielona, która może być ozdobą balkonu lub tarasu cały rok. dwudziestego sierpnia przypada Dzień Komara, co przenosi nas do tematu komarzycy, znanej także jako Plektrantus koleusowaty, kolejnej niezwykle ciekawej i niezwykle ozdobnej rośliny liściastej, która również idealnie nadaje się do uprawy w balkonowych i tarasowych donicach. Bardzo łatwo ją rozmnożyć za pomocą sadzonek, podobnie jak bluszcz. Jej zapach odstrasza komary. W naszym klimacie najczęściej uprawiamy ją jako roślinę jednoroczną, ale jeżeli znajdziemy dla niej na zimę jasne pomieszczenie, gdzie jest chłodno, ale gdzie temperatura nie spada poniżej zera, to może nam towarzyszyć również w kolejnym roku. Tymczasem życzymy wspaniałego kolejnego tygodnia, a na kolejny tydzień w ogrodzie, jak zawsze, zapraszamy za tydzień.